Czy my się teraz dobrze słyszymy? Dzień dobry, dzień dobry widzowie. Dzisiaj będziemy sobie rozmawiać o takiej rzeczy pięknej jak silnik V6 i V8. Generalnie będziemy rozmawiać o różnicach między silnikiem V6 a tym z V8 z Ferrari. Ten V6 w Alfie, który jest montowany m.in. w Alfie Romeo Giulia albo Stelvio Quadrifoglio. Często się mówi o nim, że to jest po prostu V8 z odciętymi dwoma cylindrami od Ferrari. Czy tak faktycznie jest? No właśnie nie do końca. Sprawdzimy teraz różnice, fakty, które tak naprawdę będą zamykały medialny spór. Linie technologiczne, czyli F154, silnik Ferrari, kontra 690T, czyli silnik z Alfy. Ferrari F154 V8 to seria nowoczesnych Twin Turbo V8 zaprojektowanych i produkowanych przez Ferrari. Konstrukcyjnie jest to 90 stopni V8, aluminium, 4 wałki rozrządu, 2 turbosprężarki i suchy sump. Stosowany w Ferrari 488, California Turbo, F8, Portofino i wielu, wielu innych. Silnik ma płaską krzywkę, tak zwaną flat plane, w wielu wersjach i bardzo sportowy charakter. Kod rodzinny to jest właśnie F154. Alfa Romeo, oznaczenie 690T V6. Jest to nowy samodzielny silnik V6 opracowany specjalnie dla Alfy Romeo. Projektował go, o ile się nie mylę, inżynier Gianluca Pivetti. Konstrukcyjnie jest to również 90 stopni V6 biturbo, aluminium, DOHC, 24 zawory bez suchych sąpów. Ma jedynie technologiczne podobieństwo do F154, ale jest własnym projektem. Kod silnika 690T i produkowany w fabryce Alfa Romeo w Termoli. No i tutaj się zaczynają teraz wspólne cechy, ale podkreślamy, to nie jest to samo. Podobieństwa. Obie jednostki mają 90-stopniowy układ cylindrów, typowy dla F154 i rzadki dla V6, bo V6 standardowo mają 60 stopni, co wynika z technologii przyjętej z projektu Ferrari. Technologia turbodoładowania i układu osprzętu mają wiele wspólnych rozwiązań. Projektantami obu jednostek byli ludzie z Ferrari i dzielili części know-how. Skupimy się teraz na takiej tabelce porównania. Różnice.
Cecha, konfiguracja Ferrari V8 F154 190 stopni V8, w Alfie Romeo 690T V6 to jest 90 stopni V6. Cylindrów w Ferrari mamy 8, w Alfie mamy 6. Produkcja Ferrari, Maranello, Alfa Romeo, Termoli. Sump. W Ferrari jest to suchy sump, sucha miska, częściej. W Alfie Romeo jest to zwykła mokry sump. Projekt Ferrari Supercar Engine, a w Alfie jest to nowy silnik V6 z wykorzystaniem doświadczeń Ferrari. Parametry. Tutaj są różne pojemności V8 od 3,8 do 3,9 litra. W Alfie jest to w przybliżeniu 2,9 litra specyficznie dla Alf. Sterowanie. W Ferrari są to wałki, turbo i tym podobne do supercar. A w Alfie jest to dostosowane do auta sportowego, drogowego. Klucz to technologia i doświadczenie Ferrari. Tak, ten sam silnik z dwoma cylindrami mniej? Nie. Jeżeli chodzi o to, dlaczego w ogóle powstał taki V6, więc powody techniczno-biznesowe były takie, że Ferrari V8 to świetna jednostka, ale bardzo kosztowna i nadmierna do takiego samochodu jak Giulia czy Stelvio. Jeżeli chodzi o Alfę, to potrzebowała ona mocy supercara przy niższej masie i kosztach. Przeprojektowanie z V8 na V6 z dwiema turbosprężarkami i mniejszą pojemnością dawało dobre osiągi. V6 produkował i dalej produkuje 510 koni mechanicznych i 600 Nm. Projekt silnika V6 został zrealizowany z wykorzystaniem doświadczeń Ferrari, między innymi ten sam współczynnik średnicy skoku cylindrów. Podsumowując fakty i mity, mit to po prostu Ferrari V8 z odciętymi dwoma cylindrami. Nieprawda. Fakt. Silnik Alfy to samodzielny projekt V6, zaprojektowany przez tę samą grupę ekspertów i częściowo bazujący na doświadczeniach z Ferrari F154, ale z licznymi różnicami konstrukcyjnymi i unikalnymi cechami. No i teraz przechodzimy do wniosku. Tak, oczywiście V6 z Giulii Stelvio Quadrifoglio ma DNA Ferrari i wykorzystuje część technologii z V8 F154, ale to nie jest dosłownie ten sam bloczek silnika z odciętymi cylindrami. To ciut inna konstrukcja, dostosowana do konkretnego auta i jego wymagań technicznych oraz kosztowych.
No i to by było na tyle. Jeżeli chcecie, możemy jeszcze omówić porównanie szczegółów geometrii, planów tłoków czy map EQ. Dajcie znać w komentarzach, liczę na łapkę w górę. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to serdecznie Cię do tego zachęcam, bo to pozwala mi rozwijać ten kanał i wprowadzać nowe, ciekawe filmiki. Jeszcze to, co tutaj widzimy na zdjęciach, które się tak przewijają przy tym moim wywodzie, to silnik Alfy Romeo 690 TV6 2.9 z Giulii Stelvio Quadrifoglio. Widać też blok silnika V8 z Ferrari o oznaczeniu F154. Ten sam rodzinny blok, ale w układzie właśnie ośmiocylindrowym. Więc krótko wyjaśniając, to co widzicie, to jest silnik V6 w Alfie inaczej wygląda niż V8 Ferrari. Jest mniejsza głowica, inna geometria górnej części. Oba mają podobne DNA, o czym już wspominałem, to znaczy są zbudowane w oparciu o te same zasady F154, czyli 90 stopni, turbodoładowanie, dlatego w mediach mówi się o pochodzeniu z Ferrari. Jednak to nie jest po prostu Ferrari V8 z obciętymi cylindrami. Alfa ma własne odlewy bloku, wał korbowy, turbosprężarki i układ wtryskowy dopasowany pod V6. No to by było na tyle. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam. Cześć.